Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gothica. Pod pierwszym odcinkiem zrobiliście ponad 900 łapek i chyba około 200 komentarzy, więc myślę, że jest to dość ładny wynik. Seria wam się spodobała, więc nagrywam od razu na drugi dzień kolejny odcinek. A więc tak, co do samego Gothica. Skończyliśmy, zrobiliśmy misję u Świstaka, teraz pogadamy sobie ze złym, co ma nam do powiedzenia.
Jesteś tu nowy, co? Nigdy wcześniej cię tu nie widziałem. Jestem zły. Mam pewną robotę dla takiego żółtodzioba jak ty.
A jeszcze mnie obraża. To przykro mi trochę jest. Dobra, co masz nam zaproponowania?
Masz dla mnie robotę? O co chodzi?
Zniknął gdzieś jeden z naszych strażników. Nazywa się Nek. Możliwe, że dał nogę do nowego obozu. Jesteś tu nowy i zaglądasz w każdy kąt. Po prostu miej oczy szeroko otwarte. Jeśli uda ci się go znaleźć, będziesz mógł liczyć na moje poparcie.
Dobra, zaraz coś wykombinujemy.
Postaram się go odnaleźć.
Jakbyś spotkał Fletchera, możesz go zapytać o Neka. Fletcher przejął jego rewir po tym całym tajemniczym zniknięciu.
Gdzie znajdę Fletchera?
Zwykle patroluje teren wokół areny.
Dobra, dzięki. Wszystko już wiemy. Teraz pójdziemy jeszcze pogadać z Diego, co musimy zrobić, żeby nas przyjął tutaj do obozu. Znaczy nie wiem, czy będę jeszcze dołączał do tego akurat, ale wiecie, questy i tak trzeba porobić.
Tylko zachowaj to dla siebie.
To, gdzie dołączę, to będzie zależało od was.
Inni nie powinni wiedzieć.
Później was zapytam tam w komentarzach albo zrobię jakąś ankietę. Dobra.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
Dobra.
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą. To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Dobra, niech opowie nam troszkę.
Opowiedz mi o starym obozie.
To największy i najpotężniejszy z trzech obozów. Gomez i jego ludzie kontrolują kopalnię, a tym samym cały handel ze światem zewnętrznym. A raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy. Mamy staruszka w garści, kapujesz? Przysyła nam broń, chleb, mięso, wszystko. Ty też możesz mieć w tym udział. Musisz tylko dołączyć do ludzi Gomeza.
Dobra, jeszcze zapytamy o inne obozy.
A co z pozostałymi obozami?
Na wszelki wypadek.
Te dwa obozy zamieszkują szaleńcy, którzy próbują się stąd wydostać za wszelką cenę. W zachodniej części kolonii znajduje się nowy obóz. Rezydują tam magowie, którzy myślą, że uda im się wysadzić barierę, jak tylko zbiorą dostatecznie dużo rudy. No i są jeszcze świry z sekty na wschodzie. Ich obóz znajduje się na środku bagna. Oni z kolei czekają, aż ich bóstwo pomoże im się stąd wydostać. Wygląda na to, że jeszcze trochę poczekają. Na twoim miejscu nie traciłbym czasu na zadawanie się z szaleńcami.
Dobra, to tyle od ciebie.
Trzymaj się.
Dobra, porozmawiamy z Torusem sobie, co ma nam do powiedzenia.
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
Fajną ma zbroję, podobała mi się zawsze ta zbroja w Gothicu.
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie? Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem. To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Porozmawiam z Diego.
Dobra, weźmiemy jeszcze zadanie od Torusa.
Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie?
To nie takie proste, chłopcze.
Nie wiem w sumie, czy na razie dam radę to wykonać, ale weźmiemy sobie na wszelki wypadek.
Nowy, który chce tu do czegoś dojść, potrzebuje opiekuna. Tym opiekunem musi być jeden z ludzi Gomeza i to właśnie on podda cię próbie. A jeśli narobisz kłopotów, to on poniesie za nie odpowiedzialność. Takie są tutaj zasady.
Na pewno znajdzie się dla mnie jakieś zadanie.
Nie, rzeczy, którymi zajmują się strażnicy, przerastają twoje możliwości, chłopcze. Trzymaj się poleceń swojego opiekuna.
Potrafię sprostać każdemu zadaniu, które mi powierzysz.
O, aż tak ci zależy na wpadce. Jest jedna rzecz, którą może się zająć wyłącznie człowiek nie będący w służbie Gomeza. Ale uprzedzam cię, jak to schrzanisz, będziesz miał nie lada kłopoty.
Dobra, dawaj ziomek.
Jestem gotów.
To, co ci za chwilę powiem, musi pozostać między nami. Rozumiemy się?
Jasne.
Pewien człowiek z nowego obozu sprawia nam problemy. Nazywa się Mordrak i przywłaszczył sobie kilka rzeczy należących do magnatów. Oczywiście to samo można powiedzieć o wielu szkodnikach z nowego obozu, ale Mordrak ma czelność zjawiać się w naszym obozie i odsprzedawać nasze rzeczy naszym chłopcom. A to już za wiele. Niestety Łajdak wie, że nie mogę z tym nic zrobić,
Dlaczego?
bo jest pod opieką magów.
Dobra, czekajcie, co to jest ten... Dobra, myślę, że nie musimy o nic pytać.
Zajmę się tym.
Po prostu i tak trzeba go będzie zabić. Dobra. Od czego tu można zacząć? Dobra, jeszcze powiem Diego, że
Długo jak mnie to nie dotyczy.
rozmawiałem z Torusem.
Rozmawiałem z Torusem.
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi. W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych ludzi, głównie cieni. Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną. Później czeka cię test zaufania. Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć. Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym cenniejszy będziesz dla nas.
Kto może mnie czegoś nauczyć?
Zacznij od rączki. To najzręczniejszy człowiek w obozie. Miej oczy szeroko otwarte, a na pewno znajdziesz wielu ludzi, którzy zechcą cię czegoś nauczyć.
Gdzie znajdę rączkę?
Jego chata stoi nieco na uboczu, zaraz przy murach zamku. Idąc stąd, udaj się w stronę areny. Przy zamkowej bramie pójdź w lewo. To właśnie...
Dobra. Dobra, na razie nie będziemy tracić na to czasu.
Trzymaj się.
Pójdziemy tam drugą bramą i zrobimy to zadanie dla złego.
Mam już dość tej
Dobra, lecimy, lecimy. Generalnie to do samej serii. Nie wiem właśnie co ile dni ją nagrywać, czy po prostu chcecie ją codziennie, czy co drugi dzień. To będzie zależało od aktywności, jaka będzie pod filmem. Jeżeli będziecie tam wykręcać właśnie te 800-900 łapek, tam do 1000 nawet, to bym już naprawdę był mega zadowolony. To wtedy po prostu będę skłonny wrzucać po jednym odcinku dziennie. A jeżeli tam będzie trochę mniejsza aktywność, to po prostu będę wrzucał co 2 dni, żeby po jakimś czasie tam ta aktywność jakoś tam sama z siebie się nabiła. Dobra, tutaj mam Mordraga.
Hej! Nowa...
Kurwa, zaczepił mnie jeszcze. Dobra, na razie go nie będziemy zaczepiać, bo on nas zabije. Od razu, dobra. Co my tutaj mamy ciekawego? Dobra, dwa ścierwojady są. Na wszelki wypadek, a to zaraz, zaraz się nimi zajmiemy. Najpierw trzeba te kretoszczury pobić. Dobra, czekajcie, pozbieram tylko te grzyby, bo one tam chyba też będą do czegoś potrzebne. Cyk, cyk, dobra. Piekielniczki, grzybki halucynogenne i te sprawy, dobra. Tutaj jeszcze coś jest. Czekajcie, zapiszę sobie, bo to może być ciężka sprawa. Czekaj, co jest, kurwa, czemu nie mogę zapisać? O, dobra, już. O tak, będzie jedynka. Nie wiem, czemu właśnie nie mogłem zapisać. Coś tu było nie tak. Może za blisko tych potworków byłem, nie wiem w sumie. Dobra, żadnych speli nie mam. Trzeba będzie jakoś się z nimi... Nie wiem, może pojedynczo ich jakoś powyciągam. No, patrzcie, jak się drapie po czole. Dobra, chodźcie, chodźcie.
No kurwa, nie chcę ze wszystkimi się naraz bić, bo nie mam jeszcze ani żadnej lepszej broni, ani ten... Ani siły, niczego. Kurwa, co ja zrobiłem? Dobra. Dobra, spróbuję, najwyżej wczytam i będę ich wyciągał pojedynczo. Kurwa, zapomniałem już trochę, jak się bije w tym Gothicu, więc... Dobra, poszło jakoś, kurwa, trochę z problemami, ale jakoś to wyszło, dobra. Czekajcie, tutaj jeszcze jest mięsko. Dobra, pozbieramy sobie te grzybki znowu. Muchomory, borowiki, te sprawy. Dobra, tutaj chyba coś jeszcze było. Dobra, tutaj jeszcze coś jest. Dobra, cyk, cyk, cyk. Czekajcie, trzeba coś zjeść. Jakąś jagódkę wpierdolimy. Żeby nas tu nic nie zaskoczyło. Czekajcie, ile mi do levela jeszcze brakuje. Dobra, jeszcze jeden potworek i będziemy mieli level, więc będzie można to jakoś zagospodarować dość sensownie. Dobra, czekajcie, podnosimy sobie te rzeczy. Tutaj jakieś zioło jeszcze lecznicze. Dobra, i mamy tego questa od tego, od złego, czyli ten naszyjnik musimy mu zanieść. Ale to zaniesiemy mu za chwilę jeszcze. Najpierw te ścierwojady spróbuję tam rozjebać, że tak powiem. Bo tam chyba jakaś skrzynka jeszcze jest, coś takiego. Czekajcie, tylko sobie zapiszę. Dobra. Dobra. O kurwa, jak się rzuciły na mnie. I widzicie, tu jest kurwa problem właśnie. Jeszcze za mało biję troszkę, a że nie ogarniam teraz tej walki po dłuższym czasie, tak. Dobrze, dobra, na razie nie będę ich ruszał, wezmę. Oddam tego questa, chociaż level wbiję.
Nic dziwnego.
To lepiej uważaj.
Dobra, odpierdol się. Jakiś Afroamerykanin mnie musiał.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Dobra, skoczymy sobie. Myślę, że w następnym odcinku przejdziemy się do tego obozu na bagnie z tym ziomkiem tutaj.
Niech śniący będzie z tobą, nieznajomy.
O Boże, jeszcze też.
Jestem
Dobra, porozmawiamy z nim.
A która ścieżka jest właściwa?
Ścieżka śniącego, oczywiście. Tylko on może nas stąd uwolnić. Guru przygotowują w naszym obozie rytuał wielkiego przyzwania. Zamierzają nawiązać kontakt ze śniącym. Do tej pory przemawiał do nas wyłącznie za pośrednictwem wizji, ale już wkrótce stanie przed nami w pełni swej chwały. Jednak aby to osiągnąć, potrzebujemy jak największej rzeszy wyznawców. Jednocząc nasze siły duchowe, uda nam się nawiązać z nim kontakt. Nasz obóz znajduje się dość daleko stąd, na wielkim bagnie. Mogę cię tam zaprowadzić, jeśli chcesz.
Dobra, na razie sobie to darujemy. Później będzie można w sumie z nim pójść, bo tam po drodze dużo expa się dostanie, bo on wszystkie potworki będzie sam zabijał. Więc to jest w sumie dość przydatna opcja. Dobra, idziemy tego questa oddać. Muszę pamiętać o tym, żeby nie trafić znowu na wrzoda, bo będzie go trzeba zajebać później, będzie naprawdę denerwował. Dobra, zły.
Znalazłem Neka.
To świetnie. A masz na to jakieś dowody?
Dobra, trzymaj nasior.
Znalazłem przy nim ten amulet. Proszę, oto on.
Właśnie o ten amulet mi chodziło. Mądry z ciebie chłopak. Założę się, że kusiło cię, żeby zachować ten amulet dla siebie, co? Spokojnie, dokonałeś mądrego wyboru. Jakby Diego pytał o ciebie, opowiem się za tobą.
Dobra, czyli mamy już jednego questa z głowy. O nie, tego Bloodwina trzeba ominąć, ja mu nie mam zamiaru bryłek płacić.
Mam już dość.
Dobra, gdzie teraz można w sumie, tak myślę, gdzie można teraz pójść, żeby jakoś dość się zarobić, ale nie dorobić. Czekajcie. Zapiszę sobie. A czy jakieś wytrychy mam w ogóle?
To nie mój problem.
Dobra, mam jeden wytrych. No zobaczymy, spróbujemy tutaj tworzyć. Czekajcie. Z tego co pamiętam, tutaj coś dość ciekawego było, ale nie jestem do końca pewny.
To nie mój problem. Niektórzy nigdy się
Dobra, czekajcie.
nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Oczywiście jak to jest coś nieopłacalnego, to trzeba będzie i tak to... Kurwa, zapomniałem już jak to było.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Lepiej się do tego nie mieszać.
Dobra, już teraz chyba będę wiedział jak to zrobić.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
A nie, jeszcze jednak nie, dobra. Nie wiem, ile tam jest tych kombinacji, czy 5 pod rząd, czy 6 trzeba.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
O, dobra, 6 było jednak. O, i tak jak wam mówiłem, to jest bardzo ciekawy drop, więc opłacało się tutaj trochę podkraść Diegowi tego, co miał. Kurwa, nie pamiętam jak właśnie się zabierało wszystko naraz. Jeżeli pamiętacie, jak się zabierało po prostu tak, żeby nie trzeba było długo czekać, to możecie mi napisać w komentarzu, bo już naprawdę zapomniałem. No zbieraj, zbieraj, Bezi, zbieraj, zbieraj. Dobra. Dobra, czyli łup jest dosyć opłacalny. Czekajcie, nie wiem właśnie co zrobić z tymi. Wiem co zrobię. Kurwa, nie ominę go jakoś tędy, może pójdę.
Dobra, chyba go ominąłem.
Hej, kolego, nowy?
O ja pierdolę, nie!
Chyba cię jeszcze tu nie widziałem. Przyłączę się do ciebie na chwilę, jeśli nie masz nic przeciwko. Przyda ci się, przyjaciel.
Nie, nie przyda mi się, wypierdalaj stąd.
Spadaj.
Oho! Powiedz, dokąd idzie.
No ja... To jest najbardziej wkurwiająca osoba w całym Gothicu, naprawdę, uwierzcie mi. Dobra.
Jak leci?
Nie najgorzej. Człowiek, który umie dobrze gotować, ma tutaj wielu przyjaciół. <laughs> Chcesz może trochę mojej ryżowej zupy?
Dzięki.
Mógłbyś coś dla mnie
Dobra, co chcesz, ziomek?
Co takiego?
Założę się, że lubisz sobie dobrze podjeść. Opracowałem właśnie nowy przepis. Potrawka z chrząszcza a la snaf, z ryżem i grzybami. Dostaniesz ile tylko zechcesz, ale potrzebuję jeszcze 3 chrząszcze i parę piekielników. 5 powinno wystarczyć.
Brzmi nieźle.
Dobra, piekielniki chyba mam, teraz będę musiał tylko jeszcze chrząszczy parę ogarnąć.
Zatem idź i przynieś mi potrzebne składniki. Poprzedni człowiek, którego wysłałem, nie wrócił. Zapewne uciekł do nowego obozu.
Dobra, gdzie możemy te chrząszcze znaleźć?
Gdzie mogę znaleźć te chrząszcze?
Wszędzie, gdzie walają się jakieś odpady. Poszukaj w opuszczonych chatach przy zamkowych murach. Tylko niech cię nie odstraszy ich paskudny wygląd. Po ugotowaniu są całkiem smaczne.
Dobra. Zobaczę, czy możemy się nauczyć już broni jednoręcznej. Nie pamiętam, ile tam było potrzebne punktów nauki. W sumie nie wiem, czy mam kasę na to nawet.
Nie zwracaj.
No ja Nie, ja go idę chyba za miasto, zaraz go zajebię. Dobra. Cyk.
Chcę dołączyć do waszego obozu. Możesz mi pomóc?
Pomogę ci, jeśli zrobisz na mnie odpowiednio dobre wrażenie. Najlepsi wojownicy z wszystkich obozów przybywają tutaj, by stanąć w szranki na mojej arenie. Wyzwij któregoś z nich na pojedynek. Zobaczę, co potrafisz i jeśli mi się spodoba, może szepnę słówko w twoim imieniu.
Czym się tutaj zajmujesz?
Dobra, zobaczymy, ile on będzie wołał kasy za to, żeby
Organizuję walki na arenie, przyjmuję zakłady, pozyskuję nowych wojowników, no wiesz.
nauczył nas.
Zajmujesz się również szkoleniem wojowników?
Tak, ale nie za darmo. Jak chcesz, żebym cię czegoś nauczył, musisz zapłacić.
O, dobra, akurat nas stać.
Chciałbym nauczyć się walki jednoręcznym orężem.
Mądra decyzja. Jednak zanim poznasz bardziej zaawansowane techniki, powinieneś nauczyć się prawidłowo trzymać oręż w ręku. Początkujący często łapią zwykły miecz obydwoma rękami. Radziłbym ci się do tego nie przyzwyczajać. To fatalny nawyk. Trzymaj broń jedną ręką, ostrzem do góry i zacznij nią machać. Musisz się nauczyć, jak zgrać twoje ruchy z bezwładnością oręża.
Dzięki temu twoje ataki będą szybsze i bardziej zaskakujące. Zapamiętaj sobie dobrze, co ci powiedziałem, a twój styl walki stanie się o wiele bardziej elegancki i skuteczny.
Dobra.
A, i jeszcze coś. Niektóre ciosy powodują większe obrażenia niż zwykle. Oczywiście jako początkujący masz raczej niewielkie szanse na zadanie krytycznego uderzenia, ale to się zmieni w miarę czynienia przez ciebie postępów.
Dobra. Tyle chciałem na razie od ciebie wiedzieć. Dobra, idziemy teraz za miasto.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
To gdzieś chrząszcze chyba powinno... A, dobra, jest, mamy chrząszcza. Kurwa, ja go nie będę mógł trafić pewnie. Ja pierdolę ze mnie kaleka. Czekajcie, powinienem pewnie... Tak to zrobić. Dobra, mamy. Akurat jednego chrząszcza nam chyba trzeba było. O, to jakiś kufer jest. Nawet nie zauważyłem w sumie tego. No kurwa, wypierdalaj, pajacu jebany, nie rozumiesz tego?
Zdecydowałeś się wreszcie, dokąd chcesz iść?
Jebany gach. Dobra, co to jest? Co za debil postawił tę pustą skrzynię, to ja nie wiem. Dobra.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Nie mój problem.
Nie powinieneś wierzyć.
Co ja bym mógł teraz jeszcze zrobić w tym odcinku?
Lepiej się do tego nie mieszać.
To nie mój...
W sumie można było pójść tam
Zawsze to.
Było zbyt mądre. Lepiej się w nic.
Tak długo jak mnie to nie...
do tego łucznika tam na dół, tam też dość fajnie można się dorobić.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Ale to za chwilę. Fisk, zobaczymy, posprzedajemy może te graty.
Może.
Pokaż mi swoje towary.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Dobra, co my tutaj mamy mu na sprzedaż?
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Pochodnia, to może się przyda.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Ten syf nie. To jest wypalona i tak chyba.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Głupota.
To bronie można mu jakieś posprzedawać syfiaste.
To się chyba nigdy nie skończy.
Pałka, dobra.
Ludzie zawsze gadają.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Za dużo kurwa <laughs> nie zarobiliśmy, ale już nie będę tego syfu miał w plecaku.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Dobra.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Może szukasz jakiegoś...
Dobra, czekajcie.
Myślałem, że to się już skończyło dawno.
Dobra, pójdziemy oddać jednak chyba tego questa z chrząszczami, żeby już było z głowy, bo później pewnie o nim zapomnę. Dobra.
Myślę, że w następnym odcinku dokończymy już większość questów w starym obozie i będzie można już wybrać się do innego obozu albo po prostu przymierzać się do któregoś z nich, żeby po prostu dołączyć. Później po prostu będzie już bardziej taka ciekawa gra, bo tutaj na razie to ani na nic nie mogę zbytnio zapolować, ani nie ma jakichś ciekawych questów do zrobienia, więc na razie nie ma tutaj nic ciekawego jeszcze. Dobra, mam rzeczy, o które prosiłeś.
Mam przy sobie rzeczy, o które prosiłeś.
Świetnie. Teraz muszę je tylko wrzucić i za chwilę potrawka będzie gotowa. Zaczekaj.
Dobra, niech zamiesza tam kurwa tym kołem fortuny. W lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Już zabełtałeś, ziomuś? Dobra, styknie z ciebie, żebyś tam nie przemieszał jej przypadkiem.
Powiedziałeś, że mogę dostać tyle potrawki, ile tylko zapragnę.
Jasne, ale nic mi już dzisiaj nie zostało. Wróć jutro.
A, dobra, on już nam dał, dobra. A więc tak, to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Gothica, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz, wbijajcie na fanpage'a. Możecie tam również być aktywni, tak jak tutaj pod filmami, lajkować, komentować posty, to też bardzo mnie motywuje. Oczywiście w opisie też będzie reflink, jeżeli chcecie mnie jakoś wesprzeć, też możecie się zarejestrować. To by było na tyle. Na razie, cześć, siemano, do następnego odcinka.